Berek na sterydach i hokej na wstrzymanym oddechu. Odkrywamy najdziwniejsze sporty świata. Adam i Julia biorą na warsztat sporty, które wymykają się wszelkim definicjom. Czy można grać w hokeja pod wodą? Jak zostać mistrzem robienia min? I dlaczego jeden oddech decyduje o zwycięstwie w indyjskiej grze zespołowej? Zapnijcie pasy, bo będzie dziwnie, śmiesznie i zaskakująco.
Adam, zgadnij, co ostatnio oglądałam do drugiej w nocy. Mistrzostwa świata.
Julio, jeśli to znowu jakiś program o dekorowaniu ciasteczek, to uprzejmie proszę, oszczędź mi szczegółów. Moje serce może nie znieść kolejnej dramy z lukrem.
Nic z tych rzeczy. To było coś znacznie bardziej plastycznego. Mistrzostwa świata w gurningu.
Fym? Gurning? Brzmi jak nazwa jakiejś zapomnianej szkockiej potrawy. Co to takiego?
To sztuka robienia jak najbrzydszej, najbardziej groteskowej miny. Wyobraź sobie, zawodnicy wkładają głowę w końskie homonto i wykrzywiają twarz tak, żeby dolna warga zakryła nos.
Przez koński homon to rozumiem. Czyli to taka rebelia przeciwko kulturze selfie i filtrom na Instagramie? Podoba mi się ten koncept, choć wykonanie budzi pewne estetyczne wątpliwości.
Dokładnie. To stara angielska tradycja z XIII wieku, z festynu Egremont Crab Fair. To celebracja niedoskonałości, a najlepsi zawodnicy, cóż, często nie mają zębów, co daje im większe pole do popisu.
Chwila, moment. Czytałem o tym. Niektórzy, jak legendarny Peter Jackman, podobno celowo usunęli sobie zęby, żeby zwiększyć szanse na wygraną. To już nie jest zabawa, to profesjonalizm w najczystszej postaci.
To się nazywa poświęcenie dla sztuki. Jest też królowa Ann Woods, która zdobyła tytuł ponad 28 razy. To prawdziwi sportowcy, tylko że ich mięśniami są mięśnie twarzy.
Fascynujące. Skoro już jesteśmy przy sportach, które wymagają niezwykłej siły, choć niekoniecznie twarzy, to mam dla ciebie coś z zupełnie innej beczki. Coś, co można opisać jako berek na sterydach.
Berek na sterydach? Brzmi jak coś, co wymyślono na nudnej lekcji WF-u. Opowiedz!
Nazywa się kabaddi. To starożytny indyjski sport. Jeden zawodnik, raider, wbiega na połowę przeciwnika, musi kogoś dotknąć i wrócić. Proste, prawda?
Brzmi prosto. Gdzie jest haczyk?
Haczyk polega na tym, że musi to zrobić na jednym wdechu. A żeby to udowodnić, przez cały czas musi głośno powtarzać mantrę. Kabaddi, kabaddi, kabaddi. Jeśli weźmie oddech, odpada.
Wow, to jest niesamowite. Połączenie zapasów, sprintu i techniki oddechowej. Wyobrażam sobie tę presję, a obrońcy mogą go po prostu złapać.
Mogą i robią to z zapałem godnym zapaśników sumo. Celem jest powalenie go i zmuszenie do wzięcia oddechu. Kiedyś to była wiejska zabawa. Dziś, dzięki Pro Kabaddi League, to ogromne widowisko telewizyjne w Azji.
Czyli z zakurzonego boiska na wielkie areny. To piękna historia. A to mnie prowadzi do pewnego sportu, który też wziął coś starego, a właściwie magicznego, i przeniósł do naszego świata.
Och nie, czuję, dokąd to zmierza. Czy zaraz usłyszę o tych miotłach?
Oczywiście, mówię o quadballu, dawniej znanym jako mugolski quidditch, sport prosto z Harry'ego Pottera, który stał się prawdziwą, globalną dyscypliną.
Zawsze mnie zastanawiało, jak oni rozwiązali problem latania. Czy podwieszają ich na linkach? Czy po prostu siła sugestii działa tak mocno?
Bardzo śmieszne. Każdy zawodnik musi trzymać między nogami miotłę, czyli najczęściej rurkę PCV. To utrudnia bieganie i zmusza do gry jedną ręką. To wcale nie jest takie proste.
Czyli mamy biegających ludzi z rurkami rzucających piłką do siatkówki przez pętlę. A co ze zniczem? Czy ktoś wypuszcza złotego kanarka?
Prawie. Znicz to piłeczka tenisowa w skarpecie, przyczepiona do spodenek neutralnego biegacza. Szukający musi go złapać. To jest niesamowicie dynamiczne i taktyczne. Coś jak połączenie rugby i zbijaka.
Rugby ze zbijakiem i elementami krawiectwa. Przyznaję, kreatywność na najwyższym poziomie.
Ale wiesz, co jest w tym najlepsze, Adam? To jeden z najbardziej inkluzywnych sportów na świecie. Obowiązuje zasada, że na boisku nie może być więcej niż czterech graczy tej samej płci. To sport XXI wieku.
No dobrze, to muszę przyznać, jest imponujące. Może i wygląda to ekscentrycznie, ale pod tą otoczką kryją się wartości, których brakuje w wielu poważnych sportach.
Widzisz, przekonałam cię.
Nie powiedziałbym przekonałaś, raczej zaintrygowałaś. Ale skoro już zeszliśmy z magicznych mioteł na ziemię, to proponuję zejść jeszcze niżej, na samo dno basenu.
Na dno basenu? Pływanie synchroniczne? Błagam. Nie.
Coś znacznie bardziej kontaktowego. Hokej podwodny, znany też jako octopush.
Hokej, pod wodą, ale jak? W akwalungach? Z miniaturowymi kijami?
Bez akwalungów. Grają na wstrzymanym oddechu. Mają płetwy, maski, fajki i krótkie 30-centymetrowe kije. A krążek jest z ołowiu i waży 1,5 kilograma.
To jest absolutne szaleństwo. Grasz, dopóki starcza ci powietrza. Wynurzasz się, łapiesz oddech i wracasz do walki? Jak oni w ogóle się komunikują na dnie?
Właśnie w tym sęk, że się nie komunikują werbalnie. Wszystko opiera się na zgraniu, intuicji i strategii ustalonej na powierzchni. To jest test absolutnego zaufania do partnerów z drużyny.
To musi budować niesamowitą więź. Ufasz, że ktoś przejmie pałeczkę, kiedy ty walczysz o każdy oddech. To jest piękna metafora współpracy.
Albo dowód na to, że ludzie wymyślą każdy, nawet najbardziej skomplikowany sposób, żeby wepchnąć kawałek metalu do bramki. Ale przyznaję, jest w tym coś hipnotyzującego.
Dzisiejszy odcinek to podróż po krainie sportowej fantazji. Od mistrzostw w brzydocie, przez bieganie z miotłą, po walkę na dnie basenu. Jestem pod wrażeniem ludzkiej kreatywności.
I wytrzymałości. Okazuje się, że definicja sportu jest znacznie szersza, niż mogłoby się wydawać.
To nie tylko siła mięśni, ale też siła płuc, wyobraźni i mięśni twarzy.
Ciekawe, co jeszcze czeka na odkrycie. Może następnym razem znajdziemy mistrzostwa w rzucaniu naleśnikiem albo wyścigi na fotelach biurowych.
Nie podsuwaj mi pomysłów, Julio, bo jeszcze to sprawdzę. A Państwa zapraszamy do kolejnego odcinka. Zobaczymy, czy uda nam się znaleźć coś jeszcze dziwniejszego. Choć po dzisiejszym dniu poprzeczka, a może raczej końskie homonto, wisi naprawdę wysoko.